Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.
Czyż nasza nie jest najpiękniejsza? Popatrz, Janku, nasza choinka jest chyba najpiękniejsza na świecie. Zdecydowanie stwierdziła Ola. Oj, Olu, wszystkim dzieciom ich choinki wydają się najpiękniejsze. Musisz jednak stwierdzić, że chyba nikt nie włożył w ubranie choinki tyle serca, co my. Popatrz, wskazała ręką, takiego pajaca czy wiewiórki nigdzie nie kupisz. To trzeba zrobić samemu. Kto piekł pierniczki, tak jak my? Kto owijał orzeszki w folię? A kto zrobił łańcuch ze słomki i bibułki? Masz rację, Olu. Dzisiaj wszyscy kupują gotowe ozdoby choinkowe, a poza tym nie wszyscy mają takiego pomysłowego dziadziusia jak my. Gdyby nam nie podpowiedział, jak to się robi, to też byśmy nie wiedzieli. Janku, zapomnieliśmy powiesić kolorowe szyszki od Sabinki. Rzeczywiście, podaj mi stołek, Olu. Będę zawieszał od samej góry. Nagle drzwi uchyliły się i zobaczyliśmy uśmiechniętą mamę. Jaka śliczna! To naprawdę polska choinka. Taką samą pamiętam z dzieciństwa. Mamusiu, wtrącił Janek, a ta z twojego dzieciństwa tak samo pachniała? Prawie tak samo, synku.
Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas.